Potrzebują Państwo pomocy? Pomocy? Państwo need some help?
Tell me a little bit about how your journey was getting from Lviv to the border.
Uh, from Lviv, the beginning, like it's very difficult. You know, a lot of people came here. You know, so like a bunch of people. They're like, uh, so when they enter, you know, people are pushing them. They're like, uh, they're like, you know, punching. And they're like suffocation also. They feel like, oh, but just they have hope. You know, just hope for life. They just, you know, like in the no shelter, in the tough weather, they no eat, starvation also. They have no food, no water, dehydration also. But still they have hope for life. That.
Øh, aftes. Øh, han kom, han kom frem til et modtagecenter tidligt i morges og har kørt fem mennesker øh, til, øh, til Berlin.
Los castigos financieros. Entiendo que tenemos el video.
Tak, tak, już tutaj pani e, Kate z nami czeka.
Przyjąłem.
czterdzieści minut, tak?
Cieplej.
Ні. Тут вона казала, що
Ja jestem wolontariuszem, mieszkam czterdzieści kilometrów stąd, mam na imię Barbara. Przyjechałam tutaj, ponieważ dowiedziałam się na Facebooku, że potrzebni są tłumacze i też angielskiego, bo ja uczę angielskiego. Przyjechałam tutaj, od niedzieli jestem, trochę się już ogarnęłam, bo tutaj trzeba e, się dowiedzieć samemu, co, gdzie, czy kart, gdzie karta SIM, gdzie to, gdzie toaleta. Wszystko trzeba samemu się dowiedzieć, chodzić. Ludzie się pytają, ludzie są w szoku, przyjechają sakramentnie zmęczeni, bo to oni idą na nogach do granicy. No, stopy, jakbyście ich zobaczyli, to tragedia. Dobrze, że jest lekarz tu na miejscu, to opatruje, ale pomoc napływa naprawdę, proszę Państwa. Teraz pan ze Stanów Zjednoczonych przyjechał, powiedział, że jakaś chrześcijańska organizacja przywozi tutaj ludzi i chcą jako tłumaczy właśnie, ja po angielscy i e, ukraińscy tłumacze i oni e, będą tu pomagać też. Przede wszystkim wysłaliśmy ich na inne przejście, bo tutaj jest tak, że z granicy przewożą autokary. To jest duże przejście. A są inne przejścia, gdzie z granicy do punktu recepcyjnego jest y, kilka kilometrów i oni by musieli znowu iść. Więc trzeba Tak, przetransportować ludzi.
Przetransportować.
No jest, jest, już trochę to się ogarnia ten, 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 tą sprawę, ale tragedia ludzka, gdyby, gdybyście tak pochodzili i porozmawiali z ludźmi, to strasznie przeżywają to, co się dzieje i no pomagamy jak możemy. Trzeba to jakoś po, pogrupować. Najgorszy problem jest z osobami no, o innym kolorze skóry. To są studenci. Ja oglądam ich legitymację, bo ja sama uczę studentów. Oglądam ich legitymację, próbuję zapewnić dla nich, próbuję zapewnić dla nich transport, ponieważ oni yy, no, są zostawieni sami sobie, bo tutaj ludzie z Polski, ci z dobrym sercem oczywiście przyjeżdżają, oni chcą kobiety z dziećmi, Ukraińców zabierać. Oni nie spodziewają się, że widzą też inne kolory skóry. No ale tych ludzi też trzeba jakoś zagospodarować, im trzeba pomóc. No jakoś tak staramy się. Ambasady trochę się ruszyły, bo w niedzielę były tylko Brytyjki. Dzisiaj, wczoraj Tunezja, Uzbekistan, Kazachstan teraz zbiera swoich, także dobrze, że ambasady ruszyły i one też nam tutaj rozładują, bo byłoby naprawdę już tutaj no, problemy by były, bo łóżek by było coraz mniej, ale już rozładowuje się i tam można już przyjmować. Cały czas widzicie, autokary przyjeżdżają, także trzymajcie kciuki, żeby to się wszystko jakoś tak, słucham.
Czy, czy coś wydarzyło się dzisiaj e, takiego nieprzewidzianego?
Wie pan co, ale co może być nieprzewidy-, nieprzewidziane? Wszystko jest tutaj, my y, wszystko improwizujemy, żeby tylko jakoś wszystko, no nie, nie, nic takiego się nie wydarzyło, żeby, żeby było nieprze-, nieprzewidziane, bo po prostu my wiemy, że wszystko jest tutaj nieprzewidziane, bo my nie wiemy, kto przyjedzie, co trzeba zrobić, prawda? Ludzie przyjeżdżają sami z siebie, bo chcą pomagać i wszystko się to jakoś organizuje. Oby, oby się to wszystko jakoś, wie pan, skończyło dobrze, no.
Dzisiaj pani, do której pani planuje tutaj być?
No do wieczoru, będę, do ile się da, prawda? Ile, ile dam radę, bo jutro też tu przyjadę, bo jutro nie mam zajęć, także jutro też przyjadę. I będę jutro praktycznie cały dzień. Zobaczę, co tu się będzie działo. Ale coraz więcej wolontariuszy przyjeżdża, bo jak tu byłam w niedzielę, to ja z angielskim i jeszcze jedna dziewczyna była. Także, a było dużo na weekendzie i dużo ludzi przyjeżdżało z Polski, bo to weekend chciało zabierać ludzi. Także tak to wygląda.
Czyli tutaj przyjeżdżają osoby, y, nocują i następnego dnia już są odbierane przez e, autokary gdzieś dalej, czy
To różnie, bo jeżeli, przyje-, jeżeli oni mają zorganizowane, na przykład uciekają z Ukrainy i przyjeżdża i przyjeżdżają tutaj i my się pytamy, czy ma rodzina jest tu w Polsce. Tak, zaraz przyjedzie. Nawet wychodzimy, żeby dzwonić, żona dzwoni, jestem tu, znaczy żona, czy tam kogoś tam dzwoni, ta kobieta do rodziny, jestem już tutaj, przyjeżdżają. Także mnóstwo ludzi ma już swój odbiór, albo ktoś, albo tutaj Polacy przyjeżdżają i zabierają, nawet z Niemiec przyjeżdżają. Mamy tu pana z Holandii, przyjechał swoim małym autem, I mówi do mnie, że on chce pomóc. Ja mówię, ale jak chce pan pomóc? Ja mogę nawet posprzątać w środku. I ja mówię, że była pani sprzątająca na weekendzie, no dzisiaj jej nie widziałam. Poszedł po worki, te butelki, to wszystko ludzie porzucali, on to sprząta wszystko. I, i tych Afrykańczyków trochę woził na, na stację P K P, bo, bo tam nikt zbytnio tam ludzie chcieli kobiety brać tylko i, i tak to, tak to wygląda. No jakoś wszystko jest tutaj, wszystko jest tutaj niespodziewane. <laughs> Panowie tak pytacie, ale wszystko, my tu musimy szyć na bieżąco. Tak to Barbara Świątek.
Proszę się nam jeszcze przedstawić.
Jestem z Jarosławia, czterdzieści kilometrów stąd.
Na razie nie ma, a straży pożarnej już nie ma tej i pana Waldka. I pana Waldka. A myśmy przyjechali o dziesiątej, bo chcieliśmy rodzinę przywieźć.
Dzisiaj?
Bo czekamy, jesteśmy zgłoszeni, ale czekamy już cztery dni i nie ma rodzin, nie przywożą. Więc zdecydowaliśmy tutaj przyjechać, bo siostra wczoraj wzięła.
Okej.
Siostra wzięła y, dwie rodziny i kazała nam tu przyjechać. I ja przyjechałam tutaj najpierw, bo jako kobieta mam agroturystykę i mam kontakt z ludźmi. I mi jakoś tam ufają kobiety i kierowałam. Było masa autobusów, było super pomagać, bo tu nic nie wiedziały. Nauczyłam się, przeszkoliłam i teraz pomagam. <laughs> Tak już, no za chwilę córka mnie weźmie, bo tam mąż siedzi, tam są dzieci yy, dwa, cztery lata, to mąż ich tam siedzi, rodzice śpią, bo uciekali aż z Charkowa. Uciekali z Charkowa, byli dwadzieścia sześć lat yy, na Ukrainie. Myśleli, że w Kijowie się zatrzymają, ledwo uciekli w Kijowie. Jeszcze pan po operacji jest, ma jadą do znajomych, do Niemiec i do Anglii docelowo. Ale co chcę powiedzieć, to jest bardzo ważne, bo jeszcze była pani, od dziesiątej tu czekała z piątką dzieci, takie o taki do dwanaście lat czy trzynaście chłopak i chciała do Suwałk. Mówiła, że ktoś przyjedzie. No i się pytam, jak nie ma dwie, trzy godziny, w końcu o czwartej, no nie ma, nikt nie przyjechał po nią. I taka pani tutaj jest w, nie, w żółtym, w żółtym ubraniu i ona znalazła kogoś do Warszawy.
Kamizelce.
I to nie chodzi o to. I ten pan wracał do Warszawy. I jak się pan dowiedział, że ta pani tyle czeka i chce jechać do Suwałk, powiedział, że on zawiezie ją do Suwałk. Jaki to człowiek wyjątkowy, takich właśnie ludzi mamy. Sam się zgłosił, bo tam jest kawał drogi. Widzi pan, a ta pani czekała od dziesiątej tyle godzin. I tutaj podziwiam, wyjątkowi są niesamowicie, niesamowicie to człowieka z ciarki.
Widać zjednoczenie, widać zjednoczenie.
Powiem coś dosyć kontrowersyjnego. Myślę, że do tego scalenia Ukraińców ukraińskiego, które
Burası sınıra e, bir yarım saat uzaklıkta diyebilirim. E, şöyle ki burası bir tren station, e, tren istasyonu. Oradan gelen Ukrayna-Polonya sınırından e, Polonya'ya geçen e, halk ve vatandaşlar buraya geliyor otobüslerle, buraya bırakılıyor. Ardından da e, buradan
Często wystawiają siebie w kraju ojców, braci, ludzie dziewiętnaście w wieku mundurowym nie mogą opuścić Ukrainy pomiędzy osiemnastym a osiemdziesiątym drugim. W tym pociągu było mnóstwo osób, najprawdopodobniej około czterech tysięcy. Tylko do godziny siedemnastej przez podkarpackie przejścia graniczne odprawiło się trzydzieści cztery tysiące osób. Jest to morze ludzi, morze ludzi, które, które oczekuje wsparcia, oczekuje pomocy.
A kanapki na drogę? Nic?
Not many people were helping. No, so they, you know, they're not here with us. Uh, I'll, I'll keep looking.
Kafe, cukier, cukier. Jestem z Krakowa, yy, pracuję w szpitalu i chcę, żeby przyjaciele z Ukrainy wiedzieli, że mogą na nas liczyć.
Tak.
To tylko tyle.
Od kiedy pan tutaj jest?
Od trzech dni.
I do kiedy pan planuje?
Yy, jeszcze tydzień. I będę im pomagał, tak jak im pomagałem do tej pory zawsze. Mają kochanego prezydenta.
Dzisiejszy dzień, coś z dzisiejszego dnia było coś nie, takiego nieprzewidzianego, albo, znaczy cały dzień jest nieprzewidziany, ale...
Yy, Róż, różne narodowości, różni obywatele z każdej strony świata czują się w Polsce bezpiecznie, którzy emigrują z Ukrainy. Bardzo mi jest żal.
Om det går lite så, ska vi se, där, tack, och så vrider du lite så.